Witam Cię serdecznie. Z tej strony Kacper Goch. Dzisiaj porozmawiamy o biznesie, zarabianiu i nawykach. Zwykle gadam, a nie mówię, a w życiu im ciężej, tym lepiej. Więc ruszajmy. Gdybym dziś zaczynał od zera, co bym zrobił? dziesięć przykazań od Kacpra. I najważniejsza rzecz, nieważne ile dzisiaj masz lat, bo ja zaczynałem w wieku dwadzieścia jeden i pół roku przygodę z biznesem, a powiedziałbym wtedy biznesikiem, ale nieważne ile masz dzisiaj lat, bo tak naprawdę to chodzi o to, że czy ty będziesz miał sześćdziesiąt lat, czy ty będziesz miał czterdzieści lat, czy dwadzieścia lat, to każdy musi mieć ten swój klik, moment z startu, czy w biznesie, czy być może z nowym swoim wyzwaniem, a być może z czymś, co spowoduje, że w perspektywie czasu zbudujesz biznes. Wejdźmy sobie w pierwszą rzecz, czyli kluczowe umiejętności, których moim zdaniem powinieneś się nauczyć, bo moim zdaniem one są wszędzie. Pierwsza rzecz to jest sprzedaż. I teraz możemy powiedzieć, ja nie sprzedaję. No tak naprawdę sprzedajesz się codziennie i wszędzie, jakkolwiek kuriozalnie to brzmi. Ale tak jest, wchodzisz do sklepu i zastanów się, czy kiedykolwiek po obsłudze pani kasjerki w Biedronce nie oceniłeś jej po tym, jak cię obsługiwała, jaką ona jest osobą. No właśnie, zdarzyło się. I tak samo jesteś ty odbierany w drugą stronę. Czyli można powiedzieć, że czy wchodzisz do sklepu, czy wchodzisz do restauracji, czy być może wchodzisz do swojego klienta, za każdym razem się sprzedajesz, bo po części jesteś oceniany przez pryzmat tego, jak się sprzedałeś. I druga rzecz to jest komunikacja, czyli jak gadać, żeby się dogadać. I uważam, że to jest bardzo ważny aspekt i rzecz, którą uczymy się latami, czyli jak rozmawiać z ludźmi, żeby być zrozumianym, ale też jak rozmawiać z ludźmi, żeby się w ogóle dogadać. Więc to są pierwsze dwie rzeczy, na których, na których oparte jest, są umiejętności praktycznie całego świata. Punkt drugi, albo przykazanie drugie. Co w momencie, kiedy nie mam kasy? No właśnie, czy start bez kasy jest w ogóle możliwe? Mówi się, że pierwszy milion trzeba ukraść. Ja uważam, że pierwszy milion trzeba zarobić, bo umiejętności, które nabędziemy w tym czasie, kiedy zarobimy pierwszy milion, spowodują, że kolejne miliony są łatwiejsze. Ale do rzeczy. Na przykładzie własnym. Ja wychodzę z założenia, że na początku możesz inwestować czas, żeby zarobić pieniądze, po to, żeby później zarobione pieniądze inwestować w kolejne biznesy i nie inwestować już tyle czasu. I gdzie można zarobić w momencie, kiedy wchodzisz totalnie od zera? Znów uważam, że bardzo dobrą rzeczą jest sprzedaż bezpośrednia. Dlaczego? Potrzebujesz wtedy tylko siebie, najczęściej narzędzia nawet dostaniesz od swojego pracodawcy, idziesz i zarabiasz. Tutaj wchodzimy w też kwestię, czy warto pracować z podstawą, czy warto pracować na prowizji, ale to jest na pewno na odrębny filmik, chociaż ja wychodzę z założenia, że prowizja daje nam większe możliwości. Przykazanie trzecie to nauka wybranej branży. Cudowne czasy do tego, bo żyjemy w pięknych czasach, gdzie mamy dostępność od tak do wszystkiego, ale jest to też duże ryzyko, o czym za chwilę powiem.
A wybór branży, w której chcę zacząć i stawanie się specjalisty jest w dzisiejszych czasach o tyle proste, że otacza nas Instagram, otacza nas YouTube i tak naprawdę możemy bez jakichś niesamowitych szkoleń znaleźć mnóstwo wiedzy, gdzie ktoś za darmo dzieli się tym, jak wystartować w danej e, branży. Więc jak ja dzisiaj słyszę, że dzisiaj się nie da, to mam ochotę, no właśnie, nie wypada powiedzieć, co mam ochotę zrobić z taką osobą, ale trochę ją rozszarpać, bo wychodzę z założenia, że dzisiaj najważniejsze spróbować, a nie, nie szukać wymówek. I skąd czerpać wiedzę? Wracając do tej komunikacji, rzeczy, które, albo książki, które mi spowodowały, że dużo łatwiej mi się dzisiaj funkcjonuje w tym świecie. Bardzo prosta książka, czyli Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi. Niesamowite historie, które w momencie, kiedy tą książkę czytasz, odpowiadasz sobie na takie, przypominasz sobie historie w swoim życiu, w których zrobiłeś totalnie inaczej i nagle mówisz, kurczę, to można było zrobić tak prosto i tak fajnie się z tą osobą dogadać. Druga książka to jest Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec. Książka, którą jak czytałem, to widziałem dwa światy. Dwa światy, które miałem przez całe życie mówione w domu, czyli naucz się, idź do fajnej pracy, pracuj po osiem godzin. I druga rzecz, którą, yy, którą widząc stwierdziłem, że to jest moja droga, nie? Czyli zrób swój biznes i czerp z niego korzyści. No i książki branżowe, no bo tak naprawdę jakiej branży byś dzisiaj nie wybrał, to można znaleźć mnóstwo numerów, które po prostu spowodują, że Ty się tego nauczysz. I dwudziesty pierwszy wiek. YouTube, Instagram, TikTok, czyli to ryzyko, ale też ta fajna strona, czyli trochę na przykładzie dietetyki. Dzisiaj możemy się niesamowicie wyszkolić w danym aspekcie, oglądając spersonalizowane rzeczy, ale jest też ryzyko. Ryzyko jest takie, że jak słuchamy mnóstwa osób, to mamy mnóstwo teorii na to, co jest dobre. I tutaj wchodzi to ryzyko, więc moim zdaniem, jak wybierasz jedną osobę, to słuchaj tej jednej osoby. Bo kolejnym moim przykazaniem, przykazaniem cztery, jest znalezienie swojego mentora. I właśnie kluczowe jest to, żeby go znaleźć, obserwować i uczyć się od niego. I znów na przykładzie tej dietetyki, jak wybierzesz, to wybierz na początku jedną osobę. Dlatego, że każdy ma po części swoją teorię i jak zaczniesz słuchać wszystkich, to nie będziesz słuchał nikogo. Kolejna rzecz, która bardzo mocno mi pomagała w życiu, jak wybrałem sobie tą jedną osobę, to w danych trudnych sytuacjach, które miałem do przejścia, zastanawiałem się dosłownie, co by zrobiła ta osoba. Czyli dosłownie, jak miałem problem do rozwiązania, patrzyłem przez pryzmat, co by zrobił mój mentor, gdyby znalazł się w takim samym momencie. I nagle nie myślisz ze swojej perspektywy, tylko myślisz ze strony tej bardziej profesjonalnej i znajdujesz szybsze rozwiązanie. I kolejna rzecz w tym W wybieraniu mentora to jest też ważne to, żeby z czasem go upgrade'ować. Dlaczego? Bo jeżeli Ty się będziesz bardzo dobrze rozwijał i to też będzie dla Ciebie przykład, że idziesz w dobrym kierunku, to jest z czasem zmienianie go na kolejne osoby. Ja miałem tak, że w dwa tysiące piętnastym roku mnie ktoś inspirował, w dwa tysiące szesnastym, osiemnastym i tak dalej, a dzisiaj jak patrzę z perspektywy, to się zastanawiam, jak ja mogłem w ogóle słuchać tej osoby, której słuchałem w dwa tysiące piętnastym roku. Jeżeli dojdziesz do takiego momentu, to będzie znak, że bardzo dobrze się rozwijasz, dlatego że kolejne osoby zostały przez Ciebie dogonione, a nawet prześcignięte, prześcignione, nieważne, mój polski jest bardzo polski. Przykazanie piąte, work-life balance. No i dochodzimy do trochę kontrowersyjnej rzeczy, czyli czy bardziej work, czy balance, czy może trochę to pomo-, połączyć. I ja wychodzę z założenia, że jakbym dzisiaj zaczynał, i w sumie jak zaczynałem, to pracowałem przez pierwsze trzy lata bez żadnego urlopu, po szesnaście osiemnaście godzin dziennie. I bardzo modne jest dzisiaj o tym, żeby mówić, że musi być praca, odpoczynek, relaks i tym podobne. Ja wychodzę, że to jest złe podejście i zły moment. Bo na początku trzeba zrobić work, żeby mieć za co robić balans. Więc pierwszą rzecz, którą bym powiedział, wykonaj tą pracę, którą masz do zrobienia i znajdź mi jednego biznesmena, bądź jednego sportowca, bądź jedną osobę, która, która osiągnęła duży sukces i będzie mówiła o tym, że ona od początku bardzo dużo odpoczywała, łączyła to z pracą i tym podobne i osiągnęła duży sukces. Czy raczej są to osoby, które mówią głośno o tym, że pracowały przez x czasu, przez x lat, osiągnęły duży sukces, a dzisiaj można powiedzieć, że mają fajny, e, fajny balans. Więc ja wychodzę z założenia, że raczej trzeba zrobić work, żeby później robić balans. Tylko a propos tego balansu, czy istnieje coś takiego jak pasyw? No właśnie. Ja wychodzę z założenia, że wtedy można więcej odpoczywać, bo mamy na to możliwości, ale ta praca i tak zostaje wykonywana przez cały czas. I znów możemy popatrzeć na sportowców, którzy mają trzydzieści pięć lat i dalej trenują, czy na biznesmenów, którzy mają po sześćdziesiąt pięć lat i zadać pytanie, po co oni to dalej robią? Bo to jest ich praca. Przykazanie szóste. Ściągaj od najlepszych. Mieliśmy mentora, mentora obserwuj, od mentora się ucz, ale można też ściągać od innych. I teraz o co mi chodzi? Idź do kogoś i się naucz. Nie? Czyli jeżeli chcesz na przykład wejść w branżę nieruchomości, to dlaczego nie pójść do kogoś na pół roku, na rok czasu, na półtorej roku, zobaczyć, jak pewne rzeczy działają i stworzyć coś lepszego. Zauważ, że większość biznesów, które powstają dzisiaj na świecie, to są biznesy takie same, jak ma ktoś, tylko poprawione. Z czego to się bierze? Bo właśnie ktoś poprawił błędy innych osób i to zauważył. I na przykładzie, bierz od ludzi to, co mają yy, najlepsze. Jak idziesz na siłownię, czy zdarzyło Ci się kiedyś podglądać kogoś, jak robi dane ćwiczenie? Ja jak idę na siłownię i mam rozpisany swój plan, patrzę sobie na kogoś, kto jest dobrze wyrzeźbiony i w czasie swoich przerw obserwuję, jak on wykonuje dane ćwiczenie, bo być może robi je dużo lepiej ode mnie i mogę się czegoś totalnie za darmo nauczyć.
I w obserwowaniu osób i ściąganiu od, nie, od nich jest tylko jedna ważna rzecz. Bierz od nich to, co jest najlepsze. Dlaczego? Bo każdy ma w sobie coś, co tobie będzie nie pasowało. Ale jeżeli skupisz się na tych rzeczach, co tobie się podobają i nie będziesz na przykład zwracał uwagi na to, jak oni mają poukładane życie prywatne, bo w sumie co cię to interesuje? Tobie zależy, żeby wziąć od nich to, co mają biznesowe. A być może u kogoś podoba ci się to, jak ma poukładane prywatę, to zaobserwuj, jak sobie to robi, że w takim jest dzisiaj miejscu. I przykazanie siódme, takie dość straszne, doradcy życia. Bardzo często problemem naszego niewystartowania jest to, że sugerujemy się opinią innych. Wiecie, jak sobie z tym poradziłem? Kiedyś usłyszałem taki piękny tekst, który, którego też się bardzo mocno trzymam. Czy ktoś, kto ci w życiu doradza bądź cię krytykuje, zapłaci za twoje rachunki? Odpowiedź brzmi nie. Kto może zapłacić za twoje rachunki w twoim trudnym momencie? Pewnie jacyś najbliżsi przyjaciele albo rodzina. I to pewnie czasem nie. Więc teraz pytanie moje, dlaczego ich słuchasz i ich, ra- i ich rady wdrażasz w życie, kiedy oni nie zapłacą za twoje rachunki? I nie odcinaj się oczywiście. To nie chodzi o to, że tak jak tam niektórzy mówią, żeby zostawić wszystko, rodzinę, odciąć się i robić swoje. Nie. Chodzi o to, że ty po prostu nie musisz słuchać ich kilku aspektów. Nie? Co ci przeszkadza, jeżeli ty pojedziesz do domu rodzinnego, ty realizujesz swój biznes i ktoś cię za to skrytykuje? Przecież to jest dalej twoja mama czy twój tata, ale to chodzi o to, że ty nie musisz ich posłuchać akurat w tym aspekcie, bo w sumie jesteś dorosły. I przykazanie ósme, wykasuj słowo uczę się i próbuję. Jeżeli używasz tych słów, to ja uważam, że to jest taka wymówka trochę lepiej nazwana, no bo przecież ja nad czymś pracuję, nie? Ja się tego uczę, ja coś próbuję. No mam do ciebie radę. Wstań i spróbuj usiąść na krześle. No, siedzisz? Stoisz? Czy zatrzymujesz się w połowie? No nie, albo stoisz, albo siedzisz. To dlaczego jak wykonujesz jakieś swoje zadania, to ty mówisz, że próbujesz albo się uczysz? Ty to musisz zrobić. A z czasem, jak wykonujesz te rzeczy, to możesz poprawiać pewne elementy. I ja ten punkt porównuję bardzo często, jak rozmawiam z danymi osobami, do trybu w telefonie. Masz tryb w telefonie, na przykład jak włączasz tryb samolotowy, masz taki przesuwak i jak klikniesz w niego, to on się nagle włącza. I nie wyskakuje w telefonie informacja, próbuję włączyć tryb samolotowy, tylko telefon włącza tryb samolotowy. I tak samo jest z Twoją pracą. Ty musisz wykonywać tą pracę jak kliknięcie po prostu w taki tryb. Czyli zaczynasz to robić. I przedostatnia rzecz to jest cierpliwość. Żyjemy w latach, w pokoleniu mikrofalówki, czyli wszystko mamy na wyciągnięcie ręki. Ja sobie przypomnę nawet swoje lata szkolne, jak potrzebowałem zrobić jakieś zadanie, to musiałem otworzyć encyklopedię, na początku ją znaleźć, znaleźć daną rzecz i nawet się zdarzało tak, że tej rzeczy znaleźć nie mogłem, więc musiałem poszukać dalej. A dzisiaj od pewnego czasu wpisujemy jakąś pewną frazę w przeglądarkę, klikamy Enter i mamy w ułamku sekundy rozwiązanie.
I tak samo chcielibyśmy budować biznesy bądź budować siebie. Niestety tak się nie da. I do czego te porównanie mikrofalówki? Kiedyś, żeby przygotować obiad, to trzeba było obrać ziemniaki, ugotować i to trwało czterdzieści pięćdziesiąt minut. Dzisiaj kupujemy mrożoną pizzę, wkładamy ją na trzy minuty do mikrofalówki, wyciągamy, wkładamy palca w środek i mówimy, kurwa zimne. Bo musimy zaczekać jeszcze minutę. I czy tak samo nie podchodzimy do biznesu, że chcielibyśmy mieć wszystko tu i teraz? Tak się nie da. Biznes nie jest pokoleniem mikrofalówki. Biznes to nie jest przeglądarka. Nie klikniesz Enter i nie znajdzie się rozwiązanie. To jest proces. I ostatnia rzecz, przykazanie dziesiąte, to jest praktyka. Brian Tracy w jednej ze swoich książek powiedział, że jak przyszedł do niego pełnoletni syn, czy tam szesnastoletni i zadał mu pytanie, co ma robić, a byli już zarobieni, to powiedział mu idź i sprzedawaj w systemie door to door, bo się musisz tego nauczyć. I teraz wyobraź sobie sytuację, czy istnieje możliwość, aby piłkarz został piłkarzem, czytając książkę. Ja daję Ci dzisiaj książkę o, nie wiem, piłce ręcznej, piłce nożnej czy siatkówce i pytanie, czy zostaniesz sportowcem. Nie. Musisz iść na salę i to wytrenować. Tak samo jest z biznesem, tak samo jest z Twoimi postanowieniami. Żeby zrobić daną rzecz, to musisz włożyć to praktykę. Bo na końcu odpowiedziałbym sobie na pytanie, od kiedy od patrzenia, jak ktoś trenuje, rosną mięśnie. Nie da się tak. Coś albo robisz i to osiągasz, albo nie robisz i tego nie masz. Pozdrawiam. Obejrzałeś do końca? Daj byle jaki komentarz, a jeśli masz więcej czasu, napisz, co Ci się podobało lub zaproponuj temat na kolejne odcinki. Znajdziesz mnie wszędzie. Pozdro!